Jo, siemanko. Dzisiaj gramy w, w G T A. Dobrze mnie widzicie? Dobra, pokazuję wam nowe auto Jimmy'ego. Normalnie to nie jest, to jest Tracy. A tu jest garaż Jimmy'ego. A tu jest nasze Lambo. A tu jest fura, która jest ładna. Zapłaciłem za to sto tysięcy. Dobra, idziemy. Idziemy już. No. Tak naprawdę to Jimmy. Dobra, jedziemy do sklepu. O Jezus. Co się stało? Widzowie, co tu się stało? Dobra, widzowie, jesteśmy. Okej. Zamkniemy drzwi. Dobra, idziemy. No, tu jest. Dzień dobry. Dzień dobry!
Dzień dobry. Zapraszam tutaj, panie. Jak pan się nazywa?
A ja jestem tutaj sprzedawcą, Michael.
E, dobra, e, chwila, dobra, możesz zaraz wyjść. Nie, nie stresuj się, to nic e, nie zwalniam cię. Uwaga, przebierz się tutaj w strój, ja zaraz ci powiem. I masz wyzwa- wezwanie w pracy, bo ja dzisiaj tutaj będę pracowała, więc ty tutaj nie jesteś mi potrzebny w niczym. E, Ja dzisiaj ogarnę, a ty mamy dużo wezwań, a rozchorował nam się sprzedawca, więc musisz, możesz rozwieźć nam.
Dobra.
Yy, zaraz ci tam ciężarówkę tam i zapakuję i ten, i zaraz będziemy ten.
Dobra.
Dobra? No. Tutaj te, tutaj, tutaj, załóż sobie i tutaj te topy.
Okej. Wezmę sobie może ten. Okej.
Jesteś gotowy?
Tak.
Dobra, to czekaj tutaj. E, poczekaj sobie tutaj, ok?
Mhm.
Zaraz wszystko będzie gotowe.
Dobra, widzowie. To będziemy mieć paczki i musimy dać do ciężarówki.
Dobra, gdzie ona jest? Hmm. Dobra, widzowie, mamy już rzeczy, także trzeba uważać. Okej.
E, cześć, już się sam połączyłam, słyszysz mnie?
Tak, tak, tak.
Michael? Dobra, Michael, e, tak, masz zadanie. E, już ci mówię, uważaj tą ciężarówką, bo ona jest duża. Niestety małych nie mamy, będzie taka duża, bo akurat wypożyczona jest, nie? E, bo musiałam wypożyczyć, bo ona, nasza ciężarówka się tam, ten, ma sprzedawca, e, znaczy ten, i ty teraz masz rozwieźć Vinewood, Vinewood Hills.
Dobra.
Już ci, już ci zaraz e, zaznaczę trasę. Teraz zobacz, widzisz, jesteś na G P S-ie, nie?
Mhm.
I właśnie zaznaczam trasę.
Dobra, dzięki. Dobra, dziękuję. Czekaj, widzowie. Go nie. Dobra, skręcamy. Dobra, jedziemy, widzowie. Widzowie, dojeżdżamy. Tutaj już prawie jesteśmy. I widzowie, to są Franklina. Może Franklin będzie. Okej, jesteśmy. Dobra, widzowie, ale... Czekaj. Może go nie ma? To nie ma go. Widzowie. Dzwonimy do niego. Widzowie, zajęte. On nie odbiera. No to jutro przyjedziemy jeszcze.
Nie ma nikogo, widzowie. I...
Halo?
Halo?
Y, to wiozłeś do y, tego gościa tam na Vinewood Hillsach?
Tak, ale on nie odbiera i w ogóle nie otwiera drzwi.
A to jest twój znajomy jakiś? Że dzwoniłeś?
Nie.
Aha. Y, dobra, y, to jak coś to... Y, to jest jakiś Franklin Clinton. Dobra, no to y, jak to się nazywa? Musisz... Y, no to jutro przyjedziemy, y, ja mu napiszę, dlaczego go nie ma, okej? Y, a teraz następny adres, okej?
Hm.
Zaraz ci podam. Dobra, adres to y, kasyno. Do kasyna jedź.
Do kasyna?
Tak, w kasynie tam temu gościowi przekaż przed kasynem.
Dobra, to pa.
Y, zadzwoń, bo tam kas, do kasyna jakieś te ciuchy ten kasyńskie. Tam jest wszystko napisane. Tam mm, spytaj się, jak ma na imię i, i tam ten, y, tam napisane Monte Cassino i tam gdzie napisane te Diamond Monte Cassino, tam weź ten, wejdź tam i, i daj tą paczkę. Tylko i tam, i spytaj się, jak ma na imię i tam będzie imię też pewnie.
Dobra.
I, i wtedy przekaż mu to.
Dobra, pa. Dobra, widzowie, wiecie czemu okłamałem? Bo... E, bo... No. E, no bo nie chcę mówić prawdy, kim był Michael kiedyś. Że napadał na banki, na sklepy, to wszystko. Nie chcemy tego mówić, widzowie, nie powiemy nigdy nikomu swojej prawdy, kim byliśmy. My się zmieniamy, ale musimy walczyć. Halo?
Halo, co się stało?
Nic. Nie możemy wyjechać! Ale Bentley! Cholera jasna, jakie dwa Bentleye! Kurde, trzy Bentleye, ja pierdzielę! Co tu się dzieje? Pchać go! Ała, ty debilu! Pożałujesz tego, ty debilu jeden. Dzwonię na policję!
Widzowie, dzwonimy do Clinton Detailing. Aha. Numer. Zły numer. Oczywiście Clinton Detailing to jest firma Florentino z kanału Kaluch.
Halo, halo?
Halo?
Ej, może zadzwoń po Clinton Detailing, oni ci tam pomogą wydrząć z tego. Chyba że uda ci się.
Dobra.
Y...
Uda mi się, czekaj. Sobie udało się. Czekajcie. Zaczepili nas. Ale korek się zrobił. Bentley. Cholerny. Widzowie wszyscy pouciekali. Ja pierdzielę, no. I zostawili takie drogie auta. Na pastwę losu i udało się nam. Także jedziemy. Pokaż. Musimy zobaczyć, jak to wygląda, ten korek. Wow. I jesteśmy już prawie, widzowie. Tak naprawdę już jesteśmy. O kurde, przepraszam. Jesteśmy. Aha. Nie było tematu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Y, Witamy, Diamond Monte Cassino, y, perso, y, personel. Y, witam, czy tutaj Suburban przyjechał z gościami?
Tak.
Y, dobrze, proszę chwilę poczekać. Y, zaraz y, ktoś do pana przyjdzie, dobra? To niech pan rozpakuje ładunek.
Dobra, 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 dobra.
Dziękuję.
Do widzenia, do widzenia, mordo. Ej. Do widzenia, do widzenia, mordo. Ej. Kiedy będzie ten cholerny pakunek? Będę czekał i gwiazdorzył jak ten wojan i nubek. Ej, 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 ej. Widzowie, dostaliśmy, dostaliśmy kasę za ciuchy z kasyna.
Halo?
Halo?
Y, teraz y, proszę, y, y, teraz y, jeszcze do firmy Dawson Capco. Do firmy taksówkarskiej. Okej?
Okej.
Dobra, y, to, za, to, to proszę jechać. Jeszcze to i, i, i tylko tyle. Mamy tylko trzy wezwania, ale tylko dwa były, y, więc ten, ale następnym razem y, będzie ich więcej. Ale, więc ma, podobało Ci się wyzwanie?
Tak.
Zadanie? Dobra, dostaniesz, y, miałeś dostać pięćset za, w pierwsze trzy dni pracy, to dostaniesz sześćset. Za dobrą pracę.
Jupi.
Y, albo siedemset nawet Ci dam, ok?
Okej.
Bo to zarabiam, zarabiam tak na ciuchach, że y, dam Ci premię za to. Y, I jakby, i ten, ale nas, jutro już następny, to, to musisz już, to już będziesz na kasie, ok?
Okej. Widzowie, jedziemy do taksówkarskiej firmy, której pracowaliśmy, aż się boję, aż mnie pozna. Jak mnie pozna, to ucieknę. Mam stresa, widzowie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy, firma taksówkarska, e, w najlepsza w Los Santos, oczywiście jedyna.
Dzień dobry.
W czym możemy pomóc?
Michael dos Santos. E, ja po... E, Michael de Santa. Ja po...
E, Pa, a pan tutaj pracował? Mi coś się kojarzy to nazwisko.
No tak.
Aha, dobra. E, dobra, słu- e, słucham.
Mm, ja Subram.
E, Słucham pan. E, przywiózł ciuchy robocze.
Tak.
E, to proszę chwilę poczekać, zaraz coś przyjdzie.
Tak. No.
Można jak rozładować, to niech pan rozładuje.
Okej. Widzowie, rozładowujemy. Widzowie, już nam dali koniec dniówki, jej!
Halo? E, wszystko jest?
Halo? Tak.
E, dobra, e, no to tak. E, już dzisiaj na zebranie nie zajeżdżaj, bo już jest późno, wiesz?
No, która to w ogóle godzina?
E, nie wiem, późno. Dwudziesta.
Druga.
Nie, dwudziesta tu jest. E, wiesz, no to ten, to już nie przyjeżdżaj na firmę. E, zostaw tu jak ten, można to nie, zostaw gdzieś na, pod, ka- pod kasynem zostaw, dobra?
Dobra.
Bo tutaj przy kasynie no bok na chodniku, okej?
Dobra.
Bo tutaj można parkować, ja zawsze tutaj parkuję. Więc zaparkuj tu ciężarówkę, ja po, potem ten, potem sprzedawca odbierze, bo ten, bo sprzedawca na noc będzie jechał. Bo mamy zastępczego sprzedawcę, tylko że e, właśnie ten, ten jeden nam się rozchorował, a dopiero teraz znalazłam i na, na nockę, więc ty nie musisz już pracować.
Aha.
E, zostaw ciężarówkę i rób tam co chcemy.
Dobra. Dobra.
A kluczyki to ten, kluczyki to ten, to tam... E, a może nawet przyjdzie, to czekaj, to poczekaj na niego, okej? Za pięć minut przyjdzie.
Dobra.
Po.
Widzowie, zostawiliśmy. No i idziemy na... On idzie na nockę pracować. No i sobie to tyle. I się spotkamy z Amandą może jeszcze, ale nie wiadomo. Bo zmęczeni jesteśmy już po tej pracy.
Not a problem. A driver's on the way.
Dzwonimy do Amandy.
You're still alive? Okay, come get me.
Mamy już, widzowie. Dobra, jedziemy, widzowie. O Jezu. Tu się auto. No dobra, jedziemy, kochanie, dobra. Tu jest samochód twój, dobra, podjadę. Chodź. Nie się stanęła się, kurde, jak Gilero. Dobra, widzowie.
Powiedz.
Amanda, aha, już się opili, dobra. Ciekawe, jak pojedziemy. Dobra, widzowie. Byliśmy w baru. No i, i porozmawiała Amanda z Michaelem, także jedziemy.
I'm sending one out right now.
E. Amanda, żyjesz jeszcze? Moja kochana?
Tak, jakoś żyję.
O.
E, chodźmy, <laughs> pojedziemy taksówką do domu, bo już jest późno, wyśpimy się. O, taksówka.
Taksówką? Dobra.
Szybko, szybko, szybko. Ona nam odjedzie.
Nie. O, nasza.
O, jedzie, tutaj jest, tutaj jest. Tutaj jest, chodźmy. E, dobra, to wsiadamy. To ja, to mnie tam e, dotrzyj, bo ja jeszcze ten, e, tam idę tylko do pracy na chwilę, potem chcę odebrać coś, okej?
No.
I, I ja pójdę też do domu, to już sobie pojadę, to już sobie pójdę na nogach.
Ale ja cię kocham, moja ukochana babo.
Chcesz tutaj, kochanie? Dobra, no to chodź.
Tak, bo tutaj pracuję i tutaj właśnie rzeczy będę e, sobie zabrała, więc pójdę potem sobie na spacerek. Z, ko- z, koleżan- z koleżankę zabiorę z pracy, okej? Dobra, to pa, miło sobie spędzać razem czas. Do zobaczenia, Michael. E, W domu.
Do zobaczenia, kochana. Kończymy jeszcze odcinek, fajnie było, ale dobrze się skoń... ale dobrze się skończyło. Szkoda, że nie mogliśmy się spotkać z Franklinem i go nie było w domu, byśmy sobie porozmawiali, a tak się na mnie obrazi, nie wiem za co. Za zabicie Trevora. Nie no, żartuję, widzowie, kurde. Trevor, a, a, a. Pa, pa!